Dzień dobry, dzień dobry. Witam Was serdecznie i pozdrawiam. <laughs> E, idziemy powolutku, powiem Wam, z Areskiem tu nad wodę. Na chwilę tu na plażę, tylko do plaży dojdziemy, ale sobie polata troszkę. No i witam Was, <laughs> witam Was serdecznie. Jeszcze o kuli oczywiście. E, nie z tej strony ta kula powinna być. Mhm. Ale muszę przełożyć ten telefon do drugiej ręki. Ale to, to się nie da. To się nie da po prostu. Nie wiem, jak to zrobić. O tak może. O, żeby nie zasłaniało. <laughs> Witam Was jeszcze raz bardzo serdecznie. Ja powolutku sobie pokuśtykam po prostu tutaj nad tą wodę. Widzę jakieś fajne grzybki tutaj. O, jak fajnie, powiem Wam, wyjść z domu, ruszyć się po tych wszystkich szpitalach. <laughs> Powiem Wam, byłem u lekarza teraz, żeby ściągnąć po prostu te szwy, ale do, mam przyjechać na czternastą. Także tam będziemy dzisiaj ściągać te szwy z kolana. I goi się, powiem Wam, coraz lepiej jest, coraz lepiej mi się chodzi. Także już ma, mam jedną kulę teraz. Tak lepiej się chodzi o dwóch kulach niż o jednej. <laughs> Ale muszę gdzieś trzymać ten telefon, także... E, no i tak, nagram jakiś film, mówię dla Was, bo już się też stęskniłem za Wami. <laughs> Co tam u Was słychać, po prostu jeszcze przed świętami mówię coś, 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 to coś nagram, przywitam się z Wami. Także ja jestem pozytywnie nastawiony, wszystko się fajnie goi, myślę, że będzie ok. Dzisiaj, tak jak mówiłem, będę ściągał te szwy. No i co? No nic się u mnie nie działo, po prostu siedziałem w domu, wychodzi, dwa razy byłem na boisku obok mnie, po prostu jest takie boisko, no to z Areskiem sobie tam wyskoczyłem na chwilę tylko. No a no teraz myślę, że będą coraz dłuższe te spacerki. No bez przesady oczywiście. <laughs> No i za niedługo myślę, że, bo to potrwa. Zabieg miałem dwudziestego szóstego, także już ponad dwa tygodnie minęły, także myślę, że po świętach, tak początek stycznia, no, no tak optymistycznie myślę, że już zacznę coś działać, ale no zobaczymy, oby jak najwcześniej. <laughs> Po prostu dla mnie to jest jakaś porażka, siedzenie w domu po prostu i nic nie robienie, to jest katastrofa jakaś. Ares, chodź tu, chodź! Ares, chodź tu do mnie. Muszę popatrzeć, czy tam jakiś pies nie leci albo coś. Dobra, to widzimy się na, na plaży. Bo on tam jest, a nie wiem, czy tam pies nie jest jakiś.